Cześć wszystkim, z tej strony Julianix. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z tym co powiedziałem w poprzednim,
Jeśli chcecie odcinek z drugiego aktu jak przejść, to zostawcie 5 łapeczek w górę pod tym filmikiem.
a zostawiliście ich aż 7, więc dzisiaj to zrobimy. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak przejść akt drugi, koniecznie oglądaj do końca.
Dobra, tak więc my już idziemy dalej. Widzieliście na początku, jak nam kartonowy ludzik otwierał tutaj drzwi. Trzeba po prostu na niego poczekać. I on nam otworzy drzwi i wtedy wychodzimy tymi drzwiami i idziemy tutaj do wentylacji. I teraz idziemy po tej drabinie do góry. I tutaj tak naprawdę zaczyna się cały akt. Wchodzimy na dwór. Odkręcamy to tutaj. Będziemy wychodzić tutaj tym przejściem. Łomem. No, sąsiad już mnie zauważył, fajnie. Kurde. Dobra. To my odkręcimy od razu kurek w jego domu. Tutaj. Bierzemy to. Do dupy. Złap mnie. Dobra. Mamy klucz już. To teraz na spokojnie otwieramy sobie to przejście. To już nam nie będzie potrzebne. Dobra. No. Bierzemy te kartony. 3, 4. Dobra. I podsadzamy się tutaj. I odkręcamy to. Dobra. Teraz bierzemy to tutaj. Kurek. Idziemy do góry. A. Jeszcze jednak nie. Bierzemy dwa kartony. Teraz idziemy do góry. Podsadzamy się tutaj. O. Jeszcze raz.
No. Nie mogę tam trafić. Chyba, że stąd sięgnę. O, dobra. Wskakujecie tutaj. Kładziemy to. Odkręcamy. To już nam nie będzie potrzebne. Teraz idziemy tutaj. Tutaj była woda. Teraz nam ona się spuściła tam na dół. Teraz bierzemy łopatę. Czy tutaj mogę przejść? Mogę. Ło.
Super. Stop! Jeśli dotarłeś do tego momentu, to koniecznie zostaw łapeczkę w górę. Zobaczymy, ile nas jest.
Dobra, niech on nie złapie, bo nie chcę, żebyście po ciemku musieli patrzeć. Chodź tu. Sąsiad. Złap mnie. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Dobra. Odkopujemy to. Bierzemy ten kluczyk. Idziemy znowu tutaj do góry. A, to zamknięte, dobra. Przechodzimy tędy. I idziemy po tej drabinie na sam dół. Otwieramy to, otwieramy sobie te drzwi. Dobra. Teraz idziemy tędy. Otwieramy to. Idziemy tutaj do łazienki. Bierzemy tego ludzika. O kurde, sąsiad.
Nie z tej strony drabiny, nie? Jak ja mu ucieknę? Dobra, tędy. Nie, no. Drabina troluje. Dobra, ale mamy ludzika. Idziemy tutaj do góry. Z powrotem. No. Dobra. Idziemy do tamtego pokoju z powrotem. Zostawiamy tego ludzika. Nie. Proszę. O. I teraz stąd idziemy. Nie. Ciemność jest? Nie, dobra, jeszcze jasno. Teraz trzeba iść tam do łazienki. Znowu z powrotem. Bierzemy łom. Nie no, znowu noc, dobra. Ten akt widać nie jest aż taki długi, bo tak naprawdę już mamy łom. I już możemy wychodzić. Błagam, żeby tylko mnie zauważył. O, i tutaj mamy przejście. Otwieramy. I wychodzimy. No i to jest tak naprawdę koniec już tego aktu.
I właśnie w taki sposób przeszliśmy akt drugi Hello Neighbor. Jeśli dotrwałeś do końca, to zostaw łapeczkę w górę, bo na 10 like nagram dla was poradnik, jak przejść akt trzeci. Nie zapomnij też o zostawieniu subskrypcji. Na pewno wesprzesz mnie w dalszym rozwoju na kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!